O rety! Pali się! Pali się! Pali się! Pali się! Pożar widoczny, tak jak w dłoni, złapasz za sznurek, na alarm dzwoni. Z łóżek strażacy szybko zerwali się, pali się, pali się, pali się, pali się, pali się, pali się.
47. edycja Tomaszowskiej Wiosny za nami. W czwartek, 16 maja, w sali widowiskowej Tkacza swoje umiejętności zaprezentowało ponad 100 uczestników. Konkurs podzielony został na cztery kategorie wiekowe, w których rywalizowali zarówno soliści, jak i zespoły z całej Polski. Wykonania uczestników oceniało jury, w skład którego weszli Katarzyna Łaska, Jakub Kącki, Anna Zdonek oraz Iwona Kmiecik.
Byłaś w jury wczoraj, bardzo pracowity dzień, cały dzień przesłuchań. Powiedz, jak oceniasz poziom tegorocznej Tomaszowskiej Wiosny?
Uważam, że poziom był wysoki, natomiast mamy takie małe zastrzeżenia zresztą jurorów i te wszystkie uwagi pani przewodnicząca, czyli pani Kasia Łaska, jakby powiedziała ze sceny. No głównie brakowało nam uśmiechu wśród tak naprawdę tych najmłodszych, ale też wśród młodzieży, żeby było czuć większą, że dzieci mają większą frajdę po prostu z tego, że są na scenie, bo to jest tak naprawdę najważniejsze. I trochę tego nam zabrakło, ale jest mnóstwo zdolnych i wspaniale śpiewających ludzi, także no cieszymy się z tego bardzo.
Czy uważasz, że warto organizować takie konkursy? Ten konkurs ma już swoją długoletnią tradycję i wypromował tak naprawdę wielu młodych ludzi.
Wydaje mi się, że jest w ogóle to bardzo dobry pomysł, żeby kontynuować takie festiwale. I uważam, że jest to jakaś taka data w roku po prostu i w takim kalendarzu kulturalnym Tomaszowa, gdzie po pierwsze można przyjechać i się pokazać, a po drugie, no mówię, można w jakiś sposób dążyć do tego, żeby się cały czas jednak rozwijać, bo tutaj przez dosyć długie lata można uczestniczyć w tym festiwalu. Kiedyś te kategorie jakby były troszkę bardziej zawężone, natomiast no ja pamiętam, że przynajmniej z 9 albo 8 razy startowałam tutaj, także jest to fajne i uważam, że jest to tego warte naprawdę, żeby tutaj przyjeżdżać.
Z ponad 80 osób musieliście wybrać laureatów. Czy obrady były burzliwe i czy mieliście duży kłopot?
Powiem tak, gdzieś tam od razu zauważaliśmy takie osoby, które przykuwały naszą uwagę. Największy problem potem był tylko z tym, komu którą nagrodę przyznać tak naprawdę. Tutaj były małe spory, ale nie tak duże, żeby na przykład obradować do samego rana. <laughs> Także byliśmy naprawdę w miarę zgodni.
W piątek natomiast odbył się koncert laureatów połączony z wręczeniem nagród.
No święto, myślę, że dla wszystkich, którzy kochają śpiewać i którzy kochają się dobrze bawić i którzy mają uśmiech na twarzy.
W tym roku myślę, że było wielu zadowolonych ze względu na to, że wspomagała nas Ceramika Paradyż. Każdy dostał piękną płytkę projektu naszej pani plastyk Barbary Jankowskiej, ale również super, super efektowne nagrody. No i w końcu doczekaliśmy się utworu o Tomaszowskiej Wiośnie w wykonaniu reprezentantek jury, czyli Kasia Łaska i Iwona Kmiecik skomponowały utwór i mam nadzieję, że ten utwór będzie w końcu nagrany i będzie promował nasz konkurs w całej Polsce, a może i poza granicami.
Z roku na rok impreza się rozrasta, coraz więcej wykonawców, nie tylko z Tomaszowa i okolic, ale z całej Polski.
My zawsze bardzo serdecznie przyjmujemy wszystkich, którzy do nas chcą przyjechać. Ja, jeżeli bym nawet mógł, to bym pozdrowił serdecznie Elbląg, bo oni zawsze super atmosferę robią, ale są ludzie również z Łodzi, Aleksandrowa Łódzkiego, są ludzie z Olsztyna, są ludzie z Gdańska, więc tak naprawdę reprezentowana jest cała Polska, ale my cały czas się staramy, żeby nie tylko te miasta uczestniczyły w Tomaszowskiej Wiośnie, ale również wszyscy wokaliści, którzy tylko chętnie do nas przyjadą. Zapewniamy im również wiele atrakcji, ale może o nich nie będę tutaj mówił. Jest to festiwal integracyjny od wielu lat. Jest to również festiwal objęty patronatem Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego od 5 lat, więc również Państwo możecie zobaczyć tutaj osoby niepełnosprawne, które podczas koncertu finałowego występują, zresztą nie tylko podczas koncertu finałowego, ale również podczas przesłuchań.
Niespodzianką dla laureatów tegorocznej Tomaszowskiej Wiosny były wycieczki do Brukseli ufundowane przez posła Marcina Witko.
Tomaszowska Wiosna już się skończyła, to po raz 47. Mój jeszcze stary artystyczny nos mnie nie pomylił. Poprosiłem pana dyrektora o występ laureata pierwszej nagrody w tej najstarszej kategorii. Chłopiec, o ile pamiętam, z Łodzi, zaśpiewał piosenkę Mieczysława Szcześniaka Nadzieja. Świetnie zaśpiewał. Dzisiaj świetnie, nie wiem jak wczoraj, pewno równie świetnie. I jeszcze jedno wykonanie przypadło mi bardzo do gustu i bardzo się ucieszyłem, że osoba ta z okolic Tomaszowa pochodzi, bo jest to Patrycja z Nowego Glinika. Więc dzisiaj zupełnie spontanicznie postanowiłem, że te osoby pojadą na wycieczkę do Brukseli i to będzie moje podziękowanie za ich wkład pracy, za ich talent, no i za te wzruszenia i to, co przeżyliśmy dzisiaj.
Festiwal zbliża się do półwiecza. Pozostaje mieć nadzieję, że będzie to impreza niezapomniana i o dużo większym rozmachu. Materiały z przebiegu 47. edycji Tomaszowskiej Wiosny na naszej antenie wyemitujemy już niebawem.
To jest dzień radości, to jest dzień miłości. Święto muzyki jest dziś w nas. Tomaszowskiej wiosny czas.